Słuchajcie, wróciłam z pracy, godzinka dwunasta trzydzieści i e, jest e, jeszcze widno, także otworzymy sobie kalendarz e, teraz kosmetyczny z Douglasa i dzisiaj już, słuchajcie, mamy numerek osiem. No, ten czas leci bardzo szybko. Nie wiem, czemu inne miesiące mi tak szybko nie lecą. Tutaj mamy ósemeczkę. Słuchajcie, to taki krem pod oczy, który niby tam niweluje opuchliznę, ma kwas hialuronowy, ma taką roślinę, która właśnie powoduje to, że zmniejszają się worki pod oczami, opuchlizna i tak dalej. Także będziemy sobie testować już niedługo na kolejnej takiej wspólnej wieczornej pielęgnacji. Yves Rocher. Kojarzę tą markę. W ogóle oni też mają fajne kalendarze, ale ja nie lubię kalendarzy, gdzie jest tylko jedna marka taka kosmetyczna, wiecie, o co chodzi. Dlatego yy, fajnie, że mam okazję coś od nich przetestować i fajnie, że mam kalendarz, który po prostu posiada różne marki, a nie tylko yy, jedną swoją określoną. Dobra, także dzisiaj numerek osiem Yves Rocher, krem pod oczy. No i wracając z pracy, wstąpiłam oczywiście do swojej ulubionej cukierni, <laughs> cukierni piekarni i zakupiłam sobie ten chlebek, co ostatnio. I tutaj mam dwie paczki takie niespodzianki, które za chwileczkę Wam pokażę, bo one są po prostu na takiej aplikacji, możliwość zakupu w innych, niższych cenach, dlatego że tam blisko jest do końca terminu albo coś, co się nie sprzedało. Sklep się wyzbywa i zaraz Wam pokażę, co tym razem udało mi się zakupić w bardzo dobrej cenie. I tak, udało mi się zakupić takie ciasto czekoladowe a la piernik z suszonymi wiśniami w środku. I drugie ciasto to babka cytrynowa. I za to wszystko zapłaciłam dwanaście złotych razem z tym moim chlebkiem. Także myślę, że naprawdę to się wszystko opłaca, bo sam chlebek kosztuje dziewięć, także opłaca się właśnie korzystać z tych paczek. I dzisiaj takie niespodzianki mi będą czekać do kawki, jak znalazł coś pysznego, coś słodkiego i jeszcze w dobrej cenie, także nic, tylko się cieszyć. Wczoraj zapomniałam dać numerka, znaczy otworzyć numerka siedem dla piesków, także dzisiaj otworzymy sobie po prostu dwa okienka. I tutaj, o, tutaj mamy numerek siedem.
Jakaś nowość. Tu mam akurat cztery. Super. Czemu więcej takich nie ma okienek? I od razu numerek osiem. Zobaczmy. I mamy, o, bitki. Bitki kacze. Dobra, to jakoś tak to porozdzielam, żeby każdy coś dostał. Miki, proszę. Jessica. O, Cindy. Biegus. Ok, i jeszcze po jednym, czyli po bitku. Bitku takim kaczym. I bitek. Dobra. Zjedźcie sobie, smacznego za dwa dni. Jestem też bardzo głodna, więc stwierdziłam, że zrobię sobie śniadanko. Moje ulubione i jedyne przeze mnie akceptowane parówki Tarczyńskiej z tym serem cheddar są fenomenalne, naprawdę. Mm, sztosik jest. Do tego mój świeży chlebuś dzisiaj z ziarnami, masełko i keczupik. Połączenie idealne, także teraz się biorę za ogrzewanie mm, moich parówek i będę jeść śniadanko. To może sobie jeszcze wylosujemy do śniadanka herbatkę. Ok, kubeczek świąteczny wybrany, a więc mogę wylosować teraz herbatkę i to będzie, słuchajcie, numerek osiem. osiem, osiem, osiem. O, jest. Zawsze się tak cieszę, jak dziecko. Miła sentencja na dziś. I dzisiaj mamy ginger lemon, także mamy herbatkę imbirowo-cytrynkową. Okej, no to grzeję wodę i jedziemy z tym tematem. Wszystko jest, paróweczki, chlebuś, keczupik i teraz możemy jeść. Smacznego. Życzę Wam, jeśli coś jecie, i życzcie mi, jeśli nic nie jecie. Już jest dość późno, ale pokażę Wam na szybko, co kupiłam w tym Primarku, bo mm, już się po prostu nie mogę doczekać. E, także tak jak tutaj widzicie, pierwsza rzecz to są e, piżamki e, i to jest taki zestaw właśnie spodnie i bluzka. Nie wiem, czy kojarzycie tą postać, a jak nie, to musicie koniecznie obejrzeć sobie bajkę pod tytułem Miasteczko Halloween. Wbrew pozorom to nie jest bajka typowo Halloween, halloweenowa, tylko bardziej powiedziałabym, że właśnie o tematyce świątecznej. Także to jest mój, to jest moja ulubiona w ogóle postać właśnie z bajki, ale o, zobaczcie, to jest ta jego żona i on i, i takie gwiazdki. I powiem Wam, że udało mi się ją dorwać w fajnej cenie.
bo zamiast siedemdziesięciu sześciu to pięćdziesiąt złotych za, za ten cały zestaw. Także uważam, że to jest całkiem niezła cena, tym bardziej, że te piżamki są dosyć, takie dosyć grube i z takiego fajnego, milusiego materiału. Także pierwsze piżamki to właśnie są z Jackiem Szkieletonem i jego wybranką, ale nie spoileruję Wam więcej, obejrzcie sobie sami. Druga piżamka w zasadzie to nie chciałam kupywać już żadnej czerwonej, bo mam aż trzy czerwone piżamy, no ale że ta, podobnie jak właśnie tutaj z Jacka, była w fajnej cenie, bo też yy, zobaczcie, zamiast siedemdziesięciu, no to trzydzieści złotych, czyli za trzy dyszki po prostu górę yy, i dół yy, zakupiłam, także myślę, że są to świetne pieniążki yy, i stwierdziłam, że bardzo mi się podoba yy, ten print, taki niby świąteczny, ale nie do końca. Można też nosić w ciągu roku, także na pewno mi się przyda. Też są długie, takie luźne spodnie. Także to jest piżamka numer dwa. No i słuchajcie, piżamka numer trzy. <laughs> Nie mogłam się powstrzymać. Jak widzicie, jestem fanka raczej, tak, raczej Slytherin. Był też właśnie do wyboru Gryffindor, więc wybrałam Slytherin. No i to jest oczywiście seria Harry Potter w normalnej cenie, niestety dość droga, bo sto siedem, tak? Nie, sto pięć złotych. Takie spodenki też fajne, luźne, długie. Ale uznałam, że w ogóle zielony też świetnie nawiązuje w ogóle do świąt, także jak najbardziej będę ją teraz nosić i na pewno mnie w niej zobaczycie. Także ja, wierna fanka <laughs> Slytherin, Team Slytherin i po prostu będę tutaj chodzić po domu i się lansić w takiej fajnej zielonej piżamce. Mówiłam, że obiecuję sobie, że kupuję, że muszę kupić ciapcie. Tak? I w tamtym roku kupiłam sobie takie same, dokładnie tylko niebieskie, taki baby blue, a w tym roku postanowiłam, że sobie wezmę takie piękne, ala taki szaro, szaro-biały, taki, no nie wiem jak to określić, bardzo piękny kolor. W każdym razie mm, będę w nich teraz chodzić, a moje buty z tamtego roku, zobaczcie, no właśnie, <laughs> tak, także nie ma co pokazywać, jest różnica, jest. Także tutaj jak najbardziej ciapetki polecam, są z taką fajną pianką Memory Foam, ona, ona tam świetnie się dostosowuje do stopy, jest mięciutka i w ogóle sama przyjemność chodzenia w tych kapciach. I te kapciuszki też wcale nie jakieś bardzo drogie, bo chyba około trzydziestu, czterdziestu złotych. Tak, czterdzieści złotych za kapciuszki. Także o, takie zakupki primarkowe poczyniłam w tym roku.